I witajcie moi drodzy, Jakub Olejarz z tej strony. Witajcie w kolejnym odcinku, gdzie kupujemy sobie kryptowaluty i w ten sposób zaplanowałem sobie właśnie oszczędzanie w krypto. Jest to naprawdę bardzo ryzykowne działanie, ale postanowiłem sobie właśnie zrobić taki test. Więc żeby nie przedłużać, bo te odcinki moje są króciutkie, także przejdźmy już do kupna. Dzisiaj mamy 29 września i kupujemy sobie standardowo Bitcoina. Dajemy szybka transakcja za 25 zł. Tutaj widzimy, jaką część Bitcoina dzisiaj kupimy. Na pewno trochę więcej niż ostatnio, bo była korekta i w dalszym ciągu jeszcze jest. Także kupujemy. Przechodzimy do Ethereum. Tak, wpisujemy 25 zł. Tutaj mamy kwotę, jaką kupimy Ethereum. Kupujemy. Jak widzicie, tutaj zostało mi 50 zł, bo miałem 100 zł przeznaczone. Co odcinek mam przeznaczone 100 zł na kupno tych czterech wybranych kryptowalut. Znaczy się Bitcoina i Ethereum kupujemy zawsze, a dwie kolejne czasami mogę zmieniać. Aczkolwiek nie wiem, mam bardzo taki sentyment do kupna Dogecoina i XRP, więc dzisiaj też sobie kupię Dogecoina. Dobra, mamy wybranego. Za 25 zł dzisiaj będziemy mieć, patrzcie, 30 sztuk. Bardzo fajnie, jak widzicie, tutaj mamy sporą korektę. Kupujemy. Kupiony i XRP sobie kupimy. Dzisiaj tu, jak widzicie, nam się zbiera. Zbierają te sztuki XRP 25 zł. Może przycisnę sobie wszystko. Czyli będziemy mieć 6,7 XRP dzisiaj. Jak widzimy, wszystko jest na korekcie. Także bardzo fajnie, kupujemy na promocji. Kupujemy. I właśnie już mamy tutaj nasze krypto zakupione. Oczywiście dorzucę to do aplikacji Blockfolio, gdzie pokazuje nam właśnie no, cały czas ten proces, czy to idzie w dół, czy w górę i nasz wynik, prawda? Na dzień dzisiejszy mam zainwestowane 800 zł.
I z tego co widzę na aplikacji tutaj później, nie wiem czy na tym odcinku, czy na następnym wrzucę screena z aplikacji, bo jesteśmy w tej chwili na minusie, czyli zainwestowaliśmy 800 zł, a jesteśmy na minusie w tej chwili, także, ale ja mówię, ja się tym nie przejmuję, bo wiem, że ten rynek i tak pójdzie do góry. To jest oczywiście tylko moje zdanie, także nie musicie się tym sugerować, aczkolwiek możecie sobie podglądać, co ja robię, prawda? Sami się przekonamy z czasem, jak to po prostu wszystko się zachowa, jak ten rynek kryptowalut się zachowa. Także co już jeszcze bym mógł tutaj dopowiedzieć, może zerknijmy sobie tylko na CoinMarketCap, jak tam nasze ranking kryptowalut, jak widzicie Bitcoin 42 tysiące, Ethereum 2900, Cardano 2 dolary 12, Binance Coin 371 dolarów, XRP niecałego dolara, Solana też podobno fajna kryptowaluta, która po prostu ma swoją sieć i no też jakby goni Ethereum, prawda? Bo ma podobny system jak Ethereum, także no i tutaj mamy te pozostałe wszystkie kryptowaluty. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie właśnie będziemy kupować nasze kolejne kryptowaluty i jeżeli macie jakieś pytania, to możecie zadać w komentarzu. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, to oczywiście dajcie łapkę w górę, czy jakiś komentarz fajny. Także dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam. Cześć.